W tym filmie pokażę Ci, jak możesz dodać kontakt do WhatsAppa. Najpierw wewnątrz aplikacji WhatsApp musisz kliknąć w prawym górnym rogu, gdzie pojawia się zielona ikona plusa. Następnie z opcji, które się wyświetlą. Jak widzisz, druga z kolei to nowy kontakt. Kliknij w nią. Teraz po prostu musisz uzupełnić dane. Jak widzisz, tutaj pojawia się kraj. To oznacza, z jakiego kraju pochodzi numer telefonu tej osoby. Tutaj musisz wpisać numer telefonu. Ja wpiszę przykład tylko w celach pokazowych. A następnie u góry wpisujesz imię i nazwisko, czyli nazwę, pod którą zapiszesz ten kontakt. Również wpiszę przykład. Gdy skończysz, kliknij w prawym górnym rogu w Zapisz. Jeśli ta osoba ma WhatsAppa, kontakt zostanie zapisany, a ta strona już Ci się nie wyświetli. Aby się z nią skontaktować, wystarczy, że w wyszukiwarce wiadomości wpiszesz imię kontaktu, które wcześniej ustawiłeś. Pojawi się tam. Kliknij i możesz od razu z nią rozmawiać bez żadnego problemu. Mam nadzieję, że film był dla Ciebie pomocny. Jeśli chcesz nauczyć się obsługiwać iPhone'a w prostych krokach, sprawdź opis. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Ask ChatGPT.